Witam Was bardzo serdecznie. A ja jestem Król Karol. No tak się przynajmniej nazwałam przypadkowo. Pewnie słyszycie szumienie, to dlatego, że jest tak gorąco, że wiatrak mam włączony. To, że ja nie jestem pewien. Oh my god. Ale jak jest ciepło. Um, no. Dzisiaj kocham Minecrafta. Się zajmiemy. E, wreszcie, wreszcie znalazłem jakiś kanał. Debilny kanał. Po pierwsze, on źle napisał Minecrafta. Się pisze Minecrafta po angielsku. Czyli bo się normalnie pisze. I patrzcie. Pierwsze zwiastun. O, teraz, teraz trochę się odsunąłem.
Siema, tutaj kocham Minecrafta. No, to jest taka zapowiedź mojego kanału. Na tym kanale będziecie mogli oglądać filmiki karciane i będę e, grał na komputerze. Aktualnie jest YouTube włączony, będę grał w Minecrafta i w Agario, a najczęściej w Minecrafta. No to do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam, Piona.
Chore dziecko Minecrafta. Po Gario.
Cześć, dzisiaj sobie pogramy troszeczkę na Agario.
On to nagrywa nienormalnym sposobem. Do...
Co się stało? Nie, nie, ja chciałem nie na Agorio, tylko ja chciałem na Agario. <laughs> Nie.
To jeszcze raz, jak, jak...
Cześć, dzisiaj sobie pogramy troszeczkę na Agario.
Co on włączył?
Co się stało? Nie, nie, ja chciałem nie na Agorio, tylko ja chciałem na Agario.
A go...
<laughs> Wiecie, wypadek przy pracy. A puść tę stronę. No, jak się to nazwę? Ehm,
Mm.
trudny dosyć wybór, jak się tutaj nazwać, ale na razie się ładuje, już mam fajną nazwę. O ja, czy widzicie, to jakiś bug jest, bo tego tu nie powinno być. Poczekajcie. E, tata mi nauczył tej sztuczki. Naciskam i się powinno od nowa uczyć. O. Pięknie.
No wow.
Jak się nazwać? E.
Magiczna sztuczka. Sztuczka.
Cześć, to ja kocham Minecrafta. Dzisiaj wam pokażę fajną sztuczkę przy komputerze,
Wow. To jest dłuższe jeszcze jedno. Jesteś... Dam ci łapkę w dół i zgłoszę cię do prokuratury. <laughs>
którą niedawno odkryłem. Naciskam tu, o tu i widzicie, co się stało? Jest to dłuższe i widzicie, się robi krótsze, ale mogę tutaj e, zrobić też takie coś, naciskam tu i naciskam.
Sztuczka, sztuczka, sztuczka. Pytanie. Ko- mam pytanie do... Nie wiem.
Dzisiaj mam pytanie do S K K F-a. S K K F. Czy mógłbym z tobą nagrywać?
Mam kłopoty z internetem.
Napisz mi w komentarzu, bo ja bardzo chciałbym z tobą nagrywać i byłbym ci bardzo wdzięczny. Cokolwiek, ale byle coś nagrywać. No to piona.
Nie, on z tobą nie nagra piona. Jest jaka nie nagrywa. Hmm. O, pamiętacie? A nie, ja, ja chyba go nie miałem. Nieważne. Pytanie deskę. Lowek, jakiego nie znacie? To on. O. Zalosne. Zbadaj element, to ja też sobie mogę lamusie. Szkoda, że nie mogę robić zdjęć. Chyba nie, jeszcze, jeszcze zainstaluję.
Nie będę miał miejsca najwyżej z, z, z pamięciowej.
Cześć, to znowu ja. Dzisiaj pokażę wam dokładnie Blowa, nie, nie takiego, jakiego znacie. To jest oryginalny kanał Blowa. I tutaj patrzcie na liczbę subskrypcji. dwadzieścia trzy. Strasznie spadł na YouTubie. I tutaj ten jego challenge z Drynkiewiczem. No i teraz dokładnie tutaj sprawdźmy statystyki. No, dwa wyświetlenia. Dobrze nie jest. E, bardzo dużo łapek w dół.
Hmm.
Tutaj e, widać liczbę łapek w dół. O. I trzynaście lajków w górę. No na razie to by było na tyle w tym odcinku. Piona.
E. Czy ktoś to zrozumiał? Może mu o gaści. Co? Teraz chyba to sobie oglądałem.
Cześć, to ja i dzisiaj was witam w bardzo nietypowy sposób, bo widzicie tutaj tę nazwę kanału, zhejcić go. On sobie robi żarty z Minecrafta. On myśli, że jest fajny, że sobie nie ogląda Minecrafta i nagrywa film dla żartów z Minecrafta o tym, jak zbiera dirta. Że to jest obraza Minecrafta.
Wow, Minecraft to jest większe gówno od...
W ogóle występuje przeciwko Minecraftowi. I w ogóle totalny żal.
Minecraft to gówno. Woń, woń, won.
Jeżeli jesteście fanami Minecrafta, to musicie mi ochronić YouTube przed tym hejterem Minecrafta.
Z YouTube. On w, on w ogóle jest lepszy od ciebie.
A więc to tutaj tylko możemy doskoczyć piona.
Sharper. Jak można być takim debilem i nagrywać na YouTube? Reździ, reździ.
Siemano, z tej strony ja i dzisiaj was zapraszam na Rage'a. Na niego będzie ten rage dzisiaj. To jest druga część, może z tego jeszcze serię zrobimy.
O.
A więc ma jeden film, w którym się śmieje ze mnie. Jest tak beznadziejnym youtuberem. No spójrz na to. dwanaście wyświetleń. On się śmieje ze mnie, mając dwanaście wyświetleń. Trzy łapki w górę, w sumie mam więcej. Jedna łapka w dół, w sumie też mam więcej. No w ogóle żałosne statystyki i jeszcze tutaj reklamuje mnie, więc trochę jednak można mu podziękować.
Chyba on jest ślepy. On ma cztery łapki. On ma trzy łapki.
Jakiś tu Upsman obronił mnie i za to ci bardzo dziękuję. No i to byłoby na razie tyle.
Co?
Do zobaczenia w następnym odcinku. Piona.
Jak można być takim debilem? Ja tego naprawdę nie pojmuję.
Daisy. Agario trzy, nie chce mi się oglądać. Najlepszy youtuber w Polsce i na świecie. Ja też on mówił o S K K F-ie.
Siemano, z tej strony ja i dzisiaj pokażę wam film o najlepszym youtuberze świata.
I o YouTube.
Zaczynamy.
W ogóle patrzcie na to. Y,
No, ładuje się. Nazwa
M, Y, O, U, YouTuber. A nie, chyba że tak się pisze. Ja wiem, ale ja piszę Y, O, U. Nie pamiętam, jak ja piszę. Ale chyba on źle. To fałszywka. To fałszywka. Ja jestem, ja jestem prawdziwy. O.
kanału S K K F. S K K F ma najwięcej subskrypcji świata i robi najlepsze filmy. Za chwilę zobaczymy jego statystyki. Ma
Co on w ogóle gada? Ym, Rojo jest... Że ile on ma subów?
tyle wyświetleń, tyle subskrypcji. To by było na razie tyle. Do zobaczenia.
Wow. Pinkie Pie jest lepszy. Max Pla... Nie. Mark Player jest lepszy.
Jona.
Ogłaszam.
Siemano, z tej strony ja i dzisiaj chciałbym wam ogłosić Q and A. No właśnie. I co będziecie musieli zrobić? Musicie mi zadać jakiekolwiek pytania w komentarzu. Ja w następnym odcinku odpowiem na nie. Które może, które może będzie w ju-, jutro, jak będziesz dużo pytań. To by było tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
A kiedy to?
Piona.
Brak komentarzy do wyświetlenia. Ty jesteś głupi. Czy tylko udajesz debila? W następnym odcinku nagrasz, jak ogłasza swoją śmierć? <laughs> Mam pytanie do ludzi. Kogo kanał jest lepszy, mój czy jego? Wy... Na przykład mój, król, król Lawrence, a jego, to ja bym powiedział, że bardziej mój. Wiem, że ja nie mam jeszcze subów, ale ile on nagrywa, a ja jedynie dwa dni. Hmm.
Ja się, ja nie, i mam normalną nazwę, nie kocham Minecrafta. Więc jak wyglądasz, jak wyglądasz naprawdę? Tak jak na początku filmu. Ten dzieciak z, z okularami. Kiedy nie będziesz nagrywał telefonem? Rodzice wiedzą, że nagrywasz? Lubisz kogoś innego poza S K K F-em? Dobra, to bye. Czekaj, jeszcze na chwilę. Tak. Dobra. To na razie. Pa. Ile będę miał do... Nie. Aha, i ja tego odcinku nie będę montował. Bo ja przed chwilą montowałem Pała, piąty odcinek. I już nie mam siły. Trzy godziny montowania. Nie. To było chyba pięć godzin montowania. W, w nocy. Ja się upadły normalnie. Tym bardziej, że jeszcze dzisiaj mam remont. Na razie oni robią górę, więc no. To, to, to. Mhm. Ejo. No. To. Bajo.